A lubi w ogóle Pianissima banany?
Tak, uwielbia.
Ojej.
No już chwileczkę.
Jaki ma rekord?
To znaczy nie, no staramy się nie dawać więcej niż 2 dziennie, bo dużo potasu mają i generalnie nie są zbyt zdrowe w nadmiarze. Tak, tak.
Ale to generalnie konie lubią banany, czy to tylko ona? <laughs>
Lubią, lubią, tylko trzeba nauczyć konia, bo konsystencja jest dla nich taka specyficzna. Zdecydowanie bardziej lubią twarde pożywienie.
Oczywiście Pianissima uwielbia marchew, <laughs> ona uwielbia jeść, od tego trzeba zacząć. Uwielbia marchew, a opiekująca się nią teraz pani Joanna jeszcze nauczyła ją jeść banany, za którymi zaczęła zupełnie przepada. No więc <laughs> tak to wygląda. Podejrzewam, że gdyby ją z schabowek nauczyć jeść, to też by jadła. Ja myślę, że to miejsca, gdzie się rozwijała hodowla arabska, raczej banany nie obfitowały. W związku z tym jest to nowy zwyczaj wśród koni jedzenie bananów.